Siemano, ja jestem cpotworek, a to jest nietypowy odcinek, ponieważ jak widzicie nagrywam sobie z rączki. Nawet nie mam statywu, bo generalnie rozwaliłem wszystkie przez okres tej kwarantanny, ale to nie jest film o tym, bo generalnie jest to wstęp do filmu, gdzie będę zamawiał swój komputer i będzie to cały ten filmik jakby podsumowujący całą tą akcję. Zaraz wam troszkę ją przybliżę jeszcze, bo niektórzy mogą nie wiedzieć, o co chodzi. Dlaczego mam kaptur? Dlatego, że mam strasznie rozwalone włosy i źle to wygląda i jest masakra, także dlatego mam też kaptur, tak to, dlatego tak to dziwnie wygląda. Ogólnie, yy, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi w akcji, była akcja, którą zorganizowaliśmy wraz z widzami. Na live'ach zbierałem generalnie nowy komputer, ponieważ mój komputer, no tak naprawdę jest już strasznie stary, ma pięć, prawie sześć lat, także warto już go wymienić i razem z widzami uzbieraliśmy potężną kwotę dwa i pół tysiąca złotych na komputer oraz osiemset złotych na monitor. Generalnie tutaj zaraz wyświetli Wam się lista, albo nawet Wam w sumie pokażę, to tutaj macie listę tak naprawdę top dwadzieścia osób, które wpłaciły, natomiast generalnie top pięć osób, która wpłaciła właśnie na ten cel, czyli na nowy, na nowy komputer, będzie zapisane i zaraz Wam pokażę gdzie, o, to jest softbox. Yy, zaraz Wam pokażę, tylko wezmę sobie śrubeczki. O, będzie zapisane na tym, czyli na mojej obudowie, której nie będę zmieniał. Jest to moja legendarna obudowa, którą już mam tyle lat, że to szok. I na tej obudowie białym markerem zapiszę Was elegancko. Też na tym filmiku. Jest to teraz wstęp, generalnie jest wieczór już i będę sobie zamawiał teraz całego tego kompa. Tutaj się nagrywa dźwięk elegancko, żebyście potem mieli jak to odsłuchać, więc to to jest wszystko, no jakby jest to pokazywane teraz aparatem na takiej zasadzie, żebyście wszystko, żeby wszystko było legitne, żeby, żebyście wszystko widzieli. Tutaj są podzespoły, które wybrałem tego komputera, złożył mi je mój dobry ziomek Gruper oraz e, jeszcze sprawdził je taki informatyk, z którym generalnie się tutaj e, znam. Także trzy tysiące złotych to jest finalna kwota, która wyszła, jest to lekko więcej, ale postanowiłem, że jeżeli mam bardzo zyskać na jakości, no to troszkę dołożę jeszcze. E, oraz wybrałem też monitor, który też Wam zaraz pokażę. Ogólnie przerzucam się teraz z Intela na A M D, dlatego też te, takie są rozbieżności. Wszystkie podzespoły, jakieś tam takie duperele będziecie mieli potem w tym filmie powiedziane, e, ponieważ ja się na tym nie znam. Ja jakby polegam tutaj na innych osobach, bo ja też się na tym nie znam, nie znam się na komputerach totalnie, widzicie? O tym mówiłem, zobacz, zobacz, to jest w ogóle nie do włożenia dzisiaj, masakra. W ogóle z tyłu mam syf, więc tam się nie odwracamy, odwrócę się w tę stronę i bardzo z tego serduszka chciałbym Wam podziękować. Jest to filmik z Rąsi, dawno nie było filmików z Rąsi, także mega się jaram, że taki filmik powstał, że tak powiem, z Rąsi. E, muszę sobie kupić statyw, ale to też teraz zbieramy. Wbijajcie w ogóle na live, live dwa razy dziennie. Tutaj macie w ogóle przycisk subskrybuj, zostawcie suba i uwaga, pu, zniknął. I tutaj macie pięciu też najnowszych subskrybentów na kanale. Bardzo Wam dziękuję w ogóle, że subskrybujecie, ponieważ rozwijamy się mega szybko w tym momencie. E, I ogólnie zaraz Wam pokazuję też monitor, proszę bardzo.
który chcę zamówić. Tutaj, żeby nie było, mam profi-, profesjonalne oświetlenie, nieważne. Tutaj mamy na drugiej stronie monitor, jest to taki monitor dwudziestosiedmiocalowy, siedemset osiemdziesiąt dziewięć Ziko i G-jamki, bo taki właśnie monitor chciałem wybrać, a więc ja nie przedłużam i ogólnie robię tak, pstrykam w palce i za chwilę te wszystkie rzeczy lądują koło mnie. Uwaga, pyk! Okej, kochani, a więc już jestem z wami z powrotem. Ogólnie minęło kilka dni tak naprawdę, gdzie czekałem na te wszystkie rzeczy, one są już tutaj ze mną, patrzcie, tutaj to wszystko tutaj już leży, zaraz wam to wszystko pokażę, przedstawię i pokrótce omówię. Oczywiście wszystkie, całą specyfikację mojego komputera na, na aktualny stan tak naprawdę po wymianie będziecie mieli już w opisie napisaną. Plus tak naprawdę te, te rzeczy tak naprawdę też będziecie mieli wszystkie dokładne nazwy napisane w opisie, żeby nie było. I dobra, no i myślę, że nie ma co tutaj przedłużać. Przejdźmy do rzeczy, które kupiłem. Tutaj lecimy od początku, czyli na początek tu mamy chłodzenie. Wybrałem sobie Fortis trzy. Tak, tak, to tak się prezentuje chłodzenie. No nie będę wam to będę pokrótce przedstawiał tylko te rzeczy, no bo też jakby myślę, że każdy z was jakby chciał, to sobie po prostu sprawdzi, porówna. Też e, ciężko mi się wypowiedzieć o tych rzeczach, ponieważ jeszcze nie są właśnie one zmontowane w kompa. No także tutaj mamy kolejne części, które poprzychodziły. Oczywiście nasz procesorek, nasz A M D Ryzenik, e, proszę bardzo, to jest chyba najważniejsza rzecz z tego wszystkiego tak naprawdę, ponieważ no teraz mówię, jest to, jest to kolos yy, i będzie naprawdę śmigany, będzie śmigany, grany pięknie. Tutaj macie dokładny model, złapał ostrość, także proszę, to jest ten dokładny model yy, i naprawdę mega, mega kozak. Także dobra, lecimy z kolejną rzeczą. Tutaj mamy oczywiście yy, kartę pamięci od Viperka. No i na sam koniec mamy tutaj... O kurczę, nawet nie wiem, no to jest coś do A M D generalnie, nie wiem, czy to nie jest... Yy, yy, tak, wydaje mi się, że to jest coś, coś, coś do procesora. Ogólnie, tak jak mówię, nie znam się na komputerach, nie bijcie mnie za to, przepraszam, ale no, no mówię, ja się nie znam. E, tak naprawdę zamawiałem to dzięki, zamówiłem w ogóle te części i dobrałem te części dzięki ludziom, którzy się znają, także bardzo z tego miejsca chciałem podziękować Gruperowi raz jeszcze oraz e, informatykowi, e, panu Piotrkowi, który po prostu pomógł mi to wszystko dobrać. Bardzo dziękuję i, i teraz jeszcze został monitor. Z monitora, monitor zaraz rozpakuję, wyjmę i wam pokażę, jak wygląda monitor już na, już na biurku tak naprawdę, ponieważ no póki co postawię go właśnie koło, będzie to mój trzeci monitor, postawimy go zaraz na biurku, rozłożymy. Natomiast cały komputer będzie składany jeszcze kilka dni, a także jeszcze będę musiał się wstrzymać z zapisywaniem ludzi na obudowie, więc teraz kolejne kilka dni czekania na to, aż, to, aż mi ktoś to złoży. I widzimy się już, jak wszystko będzie gotowe, złożone, bajunia pięknie. Aktualnie wie, y, minęło kilka dni, przyszło, także kozak, teraz tylko dać to, żeby ktoś to złożył, będzie bajka.
Dobra, jestem z powrotem ogólnie. Udało mi się ogarnąć ten monitor, dlatego stwierdziłem, że wam jeszcze pokażę, jak to wygląda, więc zaraz wam pokażę, proszę bardzo, patrzcie, tak to wygląda. Trzy monitorki są z tyłu już na biurku postawione, tak one się prezentują. Dwa monitorki od Iijimy oraz jeden od Hans. To są to trzy różne monitory, jakby co do wielkości są one bardzo podobne, także nie ma jakby dużych takich dysproporcji. Kolory też skonfigurowałem praktycznie, no tutaj są lekkie, jak widzicie, jest, jest lekka różnica między tymi dwoma, bo tutaj jeszcze się bawię, że tak powiem. Już mają praktycznie taki sam kolor, także, także mówię, zaraz kończę konfigurować, robię to już od kilku godzin. W ogóle z nowych rzeczy, które się zadziały jeszcze odnośnie stanowiska, przepiąłem y, całość, całość przepiąłem, w ogóle powiem tak, ustawienie tego to musiałem tak, to musiałem odsunąć w ogóle, bo one stały wcześniej tak, że były tutaj dwa, to ten jeden musiałem nowy dać w środek. Ogólnie jak widzicie, on co do krawędzi, on ma strasznie y, chude krawędzie, czekajcie, bo nie widać. Ogólnie ten ma grubsze krawędzie, tak jakby mają tyle samo cali, ale mają po prostu różne, różnice jest w krawędziach. O, tutaj widzicie, mają kamerkę, którą nagrywam live'y, Logitech Webcam C dziewięćset dwadzieścia. Jakby też jest, jakby to, powiem tak, nieodłączna część mojego jakby stanowiska na pewno. Mikrofon. Mikrofon przestawiłem teraz na prawą stronę. Nie wiem, czy będzie to fajne w, w momencie gierki na nim. Yy, ogólnie to tutaj gumeczki, bo pewnie dużo osób będzie się pytało, o co z tym chodzi. Pop filtr jest lekko za luźno, się rozregulował, dlatego musi być na, na takiej gumeczce, żeby po prostu elegancko działał i funkcjonował. Jest teraz po tej stronie, mam nadzieję, że i tak gierka będzie normalna. Jak widzicie, jest lekko nad moją ręką, gdzieś tak jest z tyle. Jest praktycznie dłoń, e, dłoń postawiona pionowo jest e, wielkości różnicy, także mam nadzieję, że i tak będzie to w miarę dobrze działało. Ja się zabieram teraz do tak naprawdę sprzątania wszystkiego, mam straszny syf teraz po tym wszystkim, co robiłem. No, tak naprawdę musiałem wszystko odpiąć, poodkurzać, posprzątać, także lecimy dalej. W ogóle ten film to będzie fajny zbitek takich różnych momentów. Mega lubię takie filmy ogólnie, więc mam nadzieję, że i wam się spodoba. Zostawcie łapeczkę, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie stanowisko, a ja wam przy, przypnę serduszko w komentarzu. Okej, kochani, także ja już zaczynam pisać. Pierwsza osoba to był Saktoja. Ogólnie będę pisał na tym wypukleniu. Nie wiem, jak to widać, czy to będzie dobrze widoczne. Mam nadzieję, że tak. Potem wam to jeszcze ładnie przybliżę. Czyli pierwsza osoba. E, będzie oczywiście top pięć zapisanych. Top pięć będzie zapisane. Natomiast e, reszcie też bardzo, bardzo, bardzo z tego serduszka dziękuję. Zdecydowałem się, że zapiszę to po prostu top pięć osób, m, które wsparły po prostu mnie w tym zbieraniu na kompa. E, także, także zapisuję, zobaczymy. E, no tyle miejsca to mniej więcej zajmie. Tutaj mamy już rozpisane, mamy tutaj cyferki. No i po prostu będę po tych cyferkach leciał. Pierwszy to jest Saktoja, także on wysłał najwięcej, ponieważ jest to około tysiąca złotych, także serdecznie z całego serduszka dziękuję. No i dobra, zapisujemy.
E, g- Drugi był Grubcio, który wysłał siedemset złotych, także Grubcia też tutaj umieścimy. Grubcio zapisany. Kolejna osoba to jest Neverender, który wysłał blisko siedemset złotych, naprawdę do drugiego miejsca naprawdę mało mu brakowało, bo ma mega fajny nick do zapisania. Dobra. Eee, tutaj Grubcia jeszcze poprawimy. Eee, I czwarta osoba, czyli Fenix, który wysłał prawie trzysta złotych. Eee, także zapiszmy Feniksa. Nie chciałbym popełnić błędu w nikach po prostu, to by było najgorsze, mi się wydaje. E, no i ostatnia osoba to było dwieście siedemdziesiąt złotych Angelo Gaming, czyli top pięć nasze zapisane. Zapisujemy teraz sobie Angelo Gaming. Angelo Gaming, ok, czyli tak się to prezentuje. Oni zostali tutaj umieszczeni, są to e, moi po prostu top donatatorzy, dzięki którym tego, ten komputer po prostu mam nowy. E, damy sobie jeszcze oczywiście e, tutaj jeszcze jakieś powiedzmy tam designy powprowadzam małe tutaj jakieś powiedzmy urozmaicenie tego, żeby tak po prostu nie było zwykle napisane. I widzimy się już za chwilkę, jak to skończę robić. Ogólnie skończyłem, trochę mi to zajęło, tak się to prezentuje. Hashtag C P Skład zawsze i wszędzie. Tutaj mamy pięciu donatatorów. Serdecznie jeszcze bardzo r-, chciałbym wam podziękować, no bo jednak to właśnie dzięki wam to wszystko miało miejsce. Odwróćmy sobie mikrofon. Ciul z tym pop filtrem. Dobra, odwrócę sobie mikrofon, żeby do was mówić. Serdecznie chciałem wam podziękować. Dziękuję wam, że obejrzeliście ten film do końca. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, sami sobie napiszmy serduszko. Zróbmy wielki spam komentarzy serduszkowych. Serdecznie wam dziękuję. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i widzimy się w następnych materiałach. Elo!